Jeszcze nie wyjechał, a już ma duże opóźnienie. Mowa o tramwaju na południe, jednej z kluczowych inwestycji zapowiadanych przez prezydenta Katowic. O budowie nowej linii tramwajowej mówi się już od około siedmiu lat. Cały czas nie wiadomo jednak, kiedy będzie mogła rozpocząć się budowa, bo wciąż nie ma tak zwanej decyzji środowiskowej.
Z końcem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wnioskodawca przedłożył na wezwanie organu dodatkowe wyjaśnienia, które są obecnie szczegółowo analizowane.
Choć regionalna dyrekcja wydała decyzję już we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku, to odwołały się od niej organizacje zajmujące się ochroną środowiska. Generalna Dyrekcja Ochrony Środowiska cały czas analizuje sprawę. Miasto, mimo przeciągających się formalności i dużych wątpliwości dotyczących inwestycji, nie zamierza z niej rezygnować.
Po uzyskaniu tej decyzji będziemy mogli zaktualizować harmonogramy i przekazać opinii publicznej, która tak oczekuje tej inwestycji, jak będzie wyglądał harmonogram ze szczegółami. Warto podkreślić, że jest to inwestycja oczekiwana przez wielu mieszkańców, dzisiaj stojących w korkach, w samochodach. Będziemy mogli dać alternatywę, alternatywę komunikacji miejskiej.
Zgodnie z planem linia ma mieć pięć kilometrów długości i rozpoczynać się w nowym centrum przesiadkowym w Brynowie. Podróż z południa Katowic z Kostuchny do centrum miasta ma zająć nieco ponad dwadzieścia minut.